Mamy przyjemność uczestniczyć w Dniach Otwartych Świętokrzyskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego. Święcie nie tylko rolników, ale również święcie wszystkich jednostek, które wspierają tutejszy ośrodek w transferze wiedzy z nauki do praktyki.
To dzięki środkom unijnym mogliśmy bardzo aktywnie wejść we współpracę z jednostkami naukowymi, aby usprawnić transfer wiedzy od nauki do praktyki rolniczej, na co chcemy zwrócić Państwa szczególną uwagę poprzez przygotowaną strefę innowacji stworzoną we współpracy z przedstawicielami nauki. Poprzez przygotowanie tej strefy innowacji chcemy zademonstrować i pokazać wszystkim Państwu, że świętokrzyskie rolnictwo jest innowacyjne, co jest bardzo istotne także dla grupy młodych rolników, uczniów szkół rolniczych, aby dostrzegli potencjał do rozwoju w branży rolniczej.
Zostaliśmy wyróżnieni przez panią dyrektor Świętokrzyskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego jako partner kluczowy w transferze wiedzy z nauki do praktyki. Bardzo nam jest miło, gdyż możemy uczestniczyć jednocześnie w całym tym evencie, uczestniczyć w sferze innowacji, którą tutaj podkreślono i zorganizowano. Bardzo nam miło, że dostrzeżona została konieczność wciągnięcia świata nauki do tego, żeby ta najnowsza wiedza służąca rolnikom, służąca hodowcom, no, mogła być bezpośrednio poprzez właśnie działania Ośrodka Doradztwa Rolniczego transferowana bezpośrednio do tych, którzy tej wiedzy potrzebują, po to, żeby być bardziej konkurencyjni, po to, żeby być bardziej nowocześni, żeby lepiej radzić sobie z wszelkimi problemami, którymi się boryka środowisko. A tych problemów jest bardzo dużo. Dzisiaj tradycyjny model funkcjonowania gospodarstwa jako produkcji żywności czasami już nie wystarcza. Trzeba wyjść poza strefę komfortu, trzeba łączyć tradycję, ale wychodzić w nowoczesność i ta nowoczesność to również produkcja energii, to również wykorzystanie najnowocześniejszych technologii IT, w tym sztucznej inteligencji, zarówno w produkcji roślinnej i zwierzęcej, po to, żeby precyzyjniej produkować, sprostając potrzeby konsumentów, a przy okazji generować przychody i stabilizację finansową z innych źródeł towarzyszących tej produkcji.
Rozwój rolnictwa, produkcja żywności wymaga nie tylko zachowania tradycyjnych smaków, ale także bardzo nowoczesnych rozwiązań, jeśli chodzi o technologię. Chodzi o to, żeby stosować jak najmniej środków ochrony roślin, jak najmniej nawozów, żeby te stosowane środki chemiczne były, można powiedzieć, kierowane celowo pod potrzeby rośliny, jeśli chodzi o jej odżywianie, czy pod potrzeby ograniczenia danej choroby czy szkodnika. A więc połączenie Wiedzy, innowacji z praktyką jest podstawową rzeczą dla takiego bardzo nowoczesnego kreowania rozwoju innowacyjnego opartego o wiedzę, o dorobek świata nauki i technologii. Mamy jednocześnie problem zbyt małego udziału młodzieży w procesach produkcyjnych w rolnictwie. Jeszcze parę lat temu byliśmy w Europie jednym z krajów, który miał dużo chętnej młodzieży do pracy w rolnictwie, do przejmowania gospodarstw, ale także i stąd potrzeba kształcenia na poziomie wyższym, średnim, tak bezpośrednio przyszłych rolników, przyszłych właścicieli, bo rolnictwo wymaga ogromnej wiedzy, ogromnej takiej wiedzy wszechstronnej, bo i w zakresie chemii, i w zakresie spraw biologii, technologii, ekonomii, rynku. Dlatego zachęcamy do większego udziału młodzieży w podejmowaniu decyzji o studiowaniu na kierunkach rolniczych, które są bardzo różnorodne, bo to jest nie tylko rolnictwo, ale biotechnologia, rolnictwo ekologiczne, czy produkcja zwierzęca. Studia bardzo ciekawe, powiązane właśnie z przyrodą, z biologią, z naturą. Stąd to powiązanie także praktyki, o której mówiłem, z nauką, ono i po stronie praktyki, i po stronie nauki wymaga bardzo nowoczesnej wiedzy.
Ponieważ jesteśmy w przededniu rekrutacji, to chyba jest bardzo dobry moment i w tym pięknym tle, gdzie przemawiają do nas zwierzęta, porykując, zaprosić wszystkich chętnych, którzy są pasjonatami rolnictwa, ogrodnictwa, zootechniki, weterynarii, nauk związanych z rolnictwem wszelakich, do tego, żeby rozważyli studiowanie na pięknym naszym kampusie w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Serdecznie Państwa zapraszam i do zobaczenia na kampusie.